Dzień dobry. Żyjemy w trudnych i ciężkich czasach. Ostatnie dwa lata dały nam się we znaki. Najpierw mieliśmy epidemię i traumy z tym związane. Teraz za naszą granicą rozgrywa się wojna i wielu z nas tak naprawdę nie potrafi się w tym wszystkim odnaleźć. To ciągłe napięcie emocjonalne, strach, lęk, gniew, poczucie bezsilności, bezradności sprawiają, że nam ciężko się funkcjonuje w świecie. Nam się odechciewa żyć, nam się odechciewa robić cokolwiek. Chodzimy spięci, zestresowani, zagniewani i tak naprawdę jesteśmy na prostej drodze do tego, żeby wpaść w apatię albo w depresję, a wiadomo, że to jest najgorsze, co możemy sobie zafundować i tak naprawdę, kiedy tak się stanie, to nie dość, że nie pomożemy innym, to jeszcze sami tej pomocy będziemy wymagać. Dlatego chciałam dzisiaj podzielić się paroma refleksjami, jak radzić sobie w takich trudnych i ciężkich czasach, co zrobić, by nie zwariować, by nie porzucić resztek energii i sprawczości, którą mamy, by zrobić coś, co pomoże nam się lepiej poczuć, ale również co pomoże innym ludziom. Bo nasze zachowanie, to jak my się czujemy, ma ogromny wpływ na innych i warto o tym pamiętać. Często tu powtarzam, że nie jesteśmy samotnymi wyspami, jesteśmy ze sobą wszyscy połączeni i wszystko ma tak naprawdę znaczenie. Co zatem zrobić? Co można zrobić, aby jakoś odnaleźć się w tej sytuacji, nie pogrążyć w apatii, w depresji, w niemocy, w złości czy w gniewie? Jest kilka rzeczy, które możemy zrobić. Przede wszystkim należy pamiętać o tym, że aby móc pomagać innym, aby umieć i móc zadbać o innych ludzi, trzeba najpierw zadbać o siebie. Kiedy nie masz co włożyć do garnka, nie podarujesz potrzebującemu czy głodnemu zupy. Jeśli nie masz siły rano wstać z łóżka, nie wyciągniesz pomocnej dłoni do osoby, która tego potrzebuje. Więc zacznijmy od siebie. Zacznijmy od uporządkowania tego, co w nas i co w, wokół nas w najbliższym naszym otoczeniu. Czyli po pierwsze, sprawdźmy, ile czasu poświęcamy na pozyskiwanie informacji i jakiego rodzaju to informacje są. Bo jeżeli my cały dzień od momentu przebudzenia do drugiej, trzeciej w nocy śledzimy informacje w telewizji, w radio czy w internecie, to tak naprawdę To musi się odbić na, nie dość, że na naszym samopoczuciu, na naszym zdrowiu, zabiera nam bardzo dużo czasu i bardzo dużo energii i sprawia, że my tak naprawdę niczym innym się nie zajmujemy. My się pogrążamy coraz bardziej w rozpaczy, w złości, w gniewie, ale nic więcej z tego nie wynika. Zatem zwróćmy uwagę na to, ile czasu poświęcamy na pozyskanie informacji i co równie ważne, jakiego rodzaju to są informacje, skąd pochodzą, z jakich źródeł, czy są to informacje sprawdzone, czy są to informacje podane przez wiarygodnych autorów. Weryfikujmy ludzi, którzy podają informacje, artykuły czy filmy. Sprawdzajmy, kto to jest. Nie wierzmy we wszystko, co widzimy, słyszymy czy czytamy. Jak wiecie, obok wojny realnej jest wojna na informacje, a właściwie na dezinformację. Bardzo łatwo stać się ofiarą takiej dezinformacji, bardzo łatwo wtedy dać się zmanipulować, więc proszę, abyśmy wszyscy zachowali bardzo dużą czujność, dobierając źródła swoich informacji i co więcej, zachowali ogromną czujność i odpowiedzialność w powielaniu tych informacji. Poza tym, jeżeli ograniczymy ilość wizyt w internecie na przykład do dwóch, trzech razy dziennie, to w zupełności wystarczy, będziemy wiedzieli, co się dzieje. Jeśli w międzyczasie wydarzy się coś ważnego, to na pewno się o tym i tak dowiemy. Samo siedzenie i udręczanie się, czy nakręcanie się tym, co się dzieje, nic nie da. Zabiera tylko nam czas i energię. Moglibyśmy w tym czasie zrobić dużo więcej dobrego. Zatem wyznaczcie sobie takie godziny czy pory w ciągu dnia, kiedy śledzicie informacje, śledzicie wiarygodne informacje i selekcjonujecie to, co do Was dociera, ale kiedy ten czas mija, wyłączamy wszystko i bierzemy się za rzeczy dużo bardziej konstruktywne, które pomogą nam i które pomogą innym. Kolejna rzecz. Jeśli chcemy racjonalnie myśleć w tych trudnych sytuacjach, podejmować dobre decyzje, jeśli chcemy zapanować nad atakami paniki, musimy być świadomi tego, co się w nas dzieje. Zatem zachęcam, abyśmy w każdej wolnej chwili, w każdym momencie usiedli i przyjrzeli się swoim myślom i swoim emocjom. Obserwujcie proszę to, co dzieje się w waszych głowach. Obserwujcie ten potok myśli, który się przetacza i obserwujcie w ciele emocje, które za tymi myślami podążają. Kiedy to zaobserwujemy, Możemy to zaakceptować, bo mamy prawo czuć złość, frustrację, lęk, gniew. Mamy prawo do czucia tych wszystkich negatywnych emocji, które odczuwamy w związku z sytuacją, która po prostu nie jest normalna. Więc trudno udawać, że zachowamy święty spokój, bo tak nie jest i byłoby to całkowicie niezdrowe, no chyba że jesteśmy zupełnie wyalienowani, oderwani od rzeczywistości. Zatem zaobserwujmy myśli i emocje, zaakceptujmy, że one są, ale ich nie karmmy. Nie karmmy ich swoją uwagą, podążaniem za nimi. Jeśli łapię się na tym, że w mojej głowie toczy się jakaś straszna narracja, zatrzymuję się na moment, akceptuję fakt, że ona się pojawiła i pozwalam jej odejść. Nie wnikam w jej treść. Bo kiedy nie będę karmić swoją uwagą myśli i emocji, to one prędzej czy później miną. Często o tym tu mówię na tym kanale. Często tego uczę osoby, które przychodzą czy na terapię redukcji stresu, czy na warsztaty medytacyjne. To jest najważniejsza rzecz, którą możemy zrobić. Być świadomymi samych siebie. Bo kiedy jesteśmy świadomi, co się w nas dzieje, mamy dystans, mamy przestrzeń do tego, aby podjąć dobre decyzje, aby odpowiednio zareagować, aby nie dać się ponieść na przykład histerii, aby nie dać się zmanipulować. Tak łatwo manipuluje się wystraszonymi czy zagniewanymi ludźmi. Wtedy racjonalne myślenie idzie w kąt. Wtedy reagujemy czysto emocjonalnie i karmimy te emocje, nakręcamy się i nic dobrego z tego nie wynika. Kiedy wiemy, co się dzieje w naszych głowach, możemy zachować spokój, możemy zachować dystans i możemy zachować zdrowy rozsądek. To, co jest tak bardzo teraz potrzebne. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, to racjonalnie zastanowić się, co możemy zrobić dla innych. Pamiętajcie, że to nie jest wyścig ani konkurs. My nie rywalizujemy ze sobą, kto zrobi więcej i lepiej, bo to nie o to chodzi. Wszystko, co zrobimy, jest ważne i ma znaczenie. Jedni będą się rwać do bitki, jedni będą mieli w sobie siłę i moc do tego, żeby jechać na granicę, inni nie będą mieli tej mocy, bo są osobami na przykład wysoko wrażliwymi albo empatami, których fizycznie przytłacza to, co się dzieje. Zauważcie, szczególnie jeżeli należycie do grupy osób właśnie mocno empatycznych, mocno wrażliwych, że w ostatnim czasie wasze ciało prawdopodobnie nie domaga bardziej niż zwykle, że czujecie nagle ból głowy, ból zębów, stawów, skóry, włosów, wszystkiego.
co do tej pory nie bolało. Tak ciało reaguje na ból psychiczny, ponieważ te ośrodki bólu w mózgu są tak ulokowane, że często odbieramy ból psychiczny jako ból fizyczny. I również trzeba to zauważyć i trzeba mieć świadomość, z czego to się bierze. I kiedy wiemy, że jesteśmy osobami wysoko wrażliwymi, mocno empatycznymi, to działajmy tak, aby nie pogarszać swojego stanu. Nie zmuszajmy się do robienia rzeczy, do których nie jesteśmy predestynowani. Nie silmy się na rzeczy, które będą tak naprawdę kosztować nas zbyt wiele. Dużo więcej świat skorzysta na tym, jeśli zrobimy coś dobrego w zgodzie z nami, w miarę naszych możliwości. Możemy zaangażować się w pomoc, nawiązując współpracę z jakąś organizacją typu Polska Akcja Humanitarna czy Fundacja Ocalenie. To są ludzie, którzy dokładnie wiedzą, co i jak robić. Wystarczy do nich napisać czy zadzwonić i nawiązać współpracę, powiedzieć, czym dysponujemy, albo zapytać, co możemy zrobić. Oni to skoordynują. Dzięki temu będziemy też czuć siłę i sprawczość, że działamy konkretnie, mądrze i efektywnie. To, co robimy, ma sens, bo pamiętajcie, że takie spontaniczne zrywy, chociaż niezwykle szlachetne, bardzo często, jeśli nie są skoordynowane, nie są przemyślane, przynoszą więcej szkody niż pożytku. I potem mamy korki na drogach dojazdowych, potem mamy górę nikomu niepotrzebnych rzeczy, a w tym samym czasie brakuje tego, co potrzebne. Więc warto, zanim damy ujście tym impulsom szlachetnym, usiąść, zastanowić się, skoordynować swoje działania z tymi, którzy mają większe doświadczenie i podjąć działanie. Jeśli nie możemy zrobić tego, możemy inaczej się zaangażować, możemy informować ludzi właśnie, co jest prawdą, co jest fałszem. Możemy selekcjonować informacje. I wtedy oczywiście spędzamy więcej czasu w internecie, ale działamy, nie przyjmujemy, nie zasysamy tych negatywnych informacji, tylko proaktywnie do nich podchodzimy, selekcjonujemy to, co prawdziwe, to, co fałszywe, to, co jest fake newsem i puszczamy w świat to, co ważne, informujemy ludzi o tym, co naprawdę jest istotne. A czasami wystarczy, że wyrazimy swoje poparcie dla ofiar, dla walczących, wywieszając flagę, przypinając jakiś emblemat, znak i tak dalej. Nie ma znaczenia, co zrobimy. Ważne, abyśmy z tej niemocy, apatii wyrwali się poprzez działanie jakiekolwiek. I zachęcam do tego, żeby to też było działanie niejednorazowe.
Ale żeby zaplanować sobie, co chcemy zrobić. I niech to będzie jedna mała rzecz codziennie, ale niech ona będzie zrobiona. To nie jest tak, że jeden czyn zmieni świat. Ten problem nie zniknie tak szybko. Nawet jeśli skończy się wojna, to ofiary tej wojny będą potrzebowały pomocy przez wiele miesięcy, a może i lat. Warto zatem zaplanować sobie całą strategię pomagania. Wybierzmy sobie jedną organizację, jedną rzecz, którą chcemy doprowadzić do końca. Rozpiszmy sobie ten plan i trzymajmy się tego. Wtedy będziemy mieli poczucie realnej sprawczości, poczucie, że mamy wpływ na czyjąś sytuację, że możemy zmienić na lepsze czyjeś życie. To na pewno też pomoże nam. Kiedy natomiast poczujecie, że już zrobiliście na ten dzień wszystko, co było w waszej mocy, zadbajcie o swoje samopoczucie, nie dokładajcie sobie już dodatkowych stresów, na przykład poprzez oglądanie jakichś bardzo ciężkich filmów, czytanie bardzo ciężkich książek. Na to przyjdzie czas. Teraz dajcie sobie odetchnąć. Raczej otaczajcie się ludźmi, którzy nie odbierają wam energii, a z którymi możecie się pośmiać, którzy będą nawzajem się wspierać i podnosić na duchu. Otaczajcie się takimi filmami, książkami, czymkolwiek innym, co podniesie energię, co podniesie samopoczucie, bo wtedy my będziemy mieli więcej siły, żeby działać. Pamiętajcie również o ćwiczeniach oddechowych chociażby. Dbajmy więc w tych trudnych czasach zarówno o siebie, jak i o innych. Pamiętajmy, że nasz stan emocjonalny, to jak się zachowujemy, jak reagujemy, ma ogromny wpływ na innych ludzi, na to, co dzieje się wokół. Im bardziej będziemy spokojni i zrównoważeni, im bardziej racjonalne decyzje będziemy podejmować, tym szybciej zarządzimy tym całym kryzysem, przynajmniej w tym wymiarze, na jaki mamy wpływ. Pamiętajmy o tym, że dzieci nas obserwują, że poniosą ze sobą ten stres i tę traumę i od nas zależy, na ile to będzie w nich zakorzenione, na ile będą potrafiły w przyszłości uporać się z tą sytuacją i z tymi negatywnymi, okropnymi emocjami, które dotykają nas wszystkich. Bądźmy dla siebie mili, bądźmy dla siebie dobrzy i działajmy. Nie dajmy się opętać takiemu poczuciu bezsilności i inercji, bo wielu złym ludziom na tym zależy, abyśmy nic nie robili, abyśmy się zanurzyli w rozpaczy i nie mogli podjąć jakiegokolwiek działania. Życzę Wam siły, życzę Wam wewnętrznej mocy i wytrwałości w tym wszystkim. Mam nadzieję, że w miarę szybko świat wróci do normalności i że ludzkość w końcu czegoś się nauczy. Oby tak było. Dziękuję Wam bardzo. Dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.